Cześć, widzowie, dzisiaj zagramy w Rivals. Już załatwili nas, okej, pozdro. Okej. No to dobra, teraz mój kolega gra ogólnie. Potem ja będę grał, więc oczywiście wszystkich zabiję. Okej. Uwaga, widzowie, jest krótka zmiana kamery. Ja tak zawsze nagrywam, bo jest mi łatwiej trochę. Więc wiecie. No i dobra. Dajemy czadu. Sekunda. Dobra, jest. Dobra, okej. Uwaga, zmiana kamerki znowu, bo co ciężko jest, widzowie, nagrywać, wiecie. O, <clears throat> wygrałem, wygrał. Chociaż pierwszy raz. Mój kolega, co teraz gra, też jest youtuberem, więc zachęcamy wpadać na ten kanał. Jaki?
Gamerson 09 0972 i
Ten! Jezu, jak ja się nazywałem? Brownies, Brownuś Sig... Nie. Brownies Sigmuś, tak. No, zachęcamy. Sam nawet nie pamiętam swojej nazwy. Masakra.
No bo jest trudno.
To strasznie. <laughs> Bo wiecie, dlaczego tak powstało? Bo mój pies się nazywa Brownuś. No Brownie, zwykły pies. Taki brązowy. No. Nie wysłałem filma? Nie wiem. Może kiedyś wyślę shortsa. No. Nauczyłem się tego mówić, to jest plus. Dajecie czadu. Wow, 2-2? Tak, 2-2. Widzowie, bo mi to ogólnie rękami nagrywamy, więc ciężko nam się nagrywa. Wiecie, o co chodzi. Nie żadną jakąś kamerą dobrą, tylko telefonem. Normalnie. A to jest bardzo ciężko nagrywać tak. Więc kamerkę czasem może się mieć jakoś zmienioną, może się ruszać kamerka. O, uwaga. Czy mu się uda? Udało.
3-3. I jak ktoś będzie, załóżmy, że kolega mój będzie miał 4, no to ostateczna taka runda. Jak on będzie miał 4, potem to będzie nagła śmierć. No, to teraz będzie jak? Jak to się nazywało? Uwaga. Punkt meczu.
No słabo.
Nie, meczu, no.
Meczu, nie matczu, meczu.
No.
Bo Rivals jest z polskiego, z angielskiego na polski przetłumaczony.
<laughs>
Au. Co?
Dobra, widzowie.
Słabo.
Poczekajcie chwilę, musimy zmienić kamerki, położenie. Uwaga, bo mój kolega ciężko mu się będzie też nagrywało, więc czasem może się kamerka też. Dobra. Nie nagrywaj. Okej, kto chce ze mną zagrać? No dobra, dawajcie One v One'a. Co to jest to być? O, fuck. Nie było tematu. <laughs> Nie arena, nie arena. Jak coś, to ja powiedziałem kwak, nie? Bo ja nie mam. Pamiętajcie, że nie wolno przeklinać, bo to jest bardzo złe. Bardzo to jest złe.
No chyba, że ktoś się przyzwyczai, to musi się odzwyczaić.
No właśnie. Ale to są, wiecie, czasem są takie wrażenia, że ktoś, ale nie powtarzajcie przez nikogo, to jest bardzo złe.
Bo mój kolega... Na przykład ja mam takiego kolegę, który wystarczy, że przegra w Rivals, to potrafi rozwalić pada.
No, to jest nienormalne.
No i jeszcze przeklina, bo raz na polu krzyknął
No właśnie.
na cały głos.
A nie będziemy mówić.
No lepiej nie.
Nie wolno takich mówić rzeczy. To jest bardzo nieładnie. Po pierwsze w szkole, po pierwsze nawet nie, gorzej, najlepiej, żebyście w szkole nie mówili.
No, mój kolega raz tak... Mój kolega, mam takiego kolegę, który tak powiedział i dostał uwagę.
No.
I chyba to powiedział ze 3 razy i miał jeszcze dostać naganę, ale w ostatniej chwili pomyśleli, że dobra, jeszcze jedna szansa.
No.
Ostatnio. Ale chyba z jednego przedmiotu on ma chyba z 8 uwag. Na jednej lekcji chyba.
Co jest ze mną teraz?
A mój kolega w jednym dniu chyba 8 uwag zdobył. Ten kolega mojego kolegi. Dawaj, trąb. Ale przecież
A, no to ze snajpy tylko można.
no, ze snajpy, karabinów, pistoletów, z RPG się nie da.
A i jeszcze...
CS. Dobra, dawaj, dawaj, flarowym, flarowym. Nie snajpą, bo on cię zabije.
On się zaraz siebie zabije niż mnie. Aha, no to red.
Ale...
Ua! Muszę to wygrać. Dobrze, dobrze. Dobra.
Zadaję mu, słychać, słychać. Podpalony bidok.
<laughs> XD.
<laughs> Bidok jest podpalony. Ale blisko. Tak blisko było. Tu jest. A to, tu jest, tu jest. Ale bazuką nie odbijesz strzała, pamiętaj.
Uuu, punkt meczu. Nie, tak, punkt meczu będzie.
A i pewnie znając życie przegrasz.
No, no kurde, dobry jestem.
Mimo tego, że on jest o wiele słabszy. On ma 15 rank mniej.
Wow, Sigma, wygraliśmy. I nagła śmierć.
Dobra, teraz walisz mu headshota takiego jak przed chwilą, dawaj.
Wow.
Nie masz psychy. Au.
Nie.
Aj.
Jo!
Headshot, bro.
Headshot.
Dobra.
Dobra. Ga.
Ui.
Dobra, to może będzie na koniec. Tak to Dobrze, widzowie, to już dzisiaj w tym odcinku będzie na tyle.
O.
Zachęcamy do nas jeszcze do oglądania. Pa, pa! I do lajkowania, subowania. Pa, pa!